Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić y, w bardzo prosty sposób efekt przeźroczystego napisu w programie GIMP. Y, Wystarczy tutaj kilka kliknięć i od razu zaczynam bez przedłużania. Uruchamiamy program GIMP. Kurde, długo się włącza. O, jest. No, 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 dawaj, dawaj. O, ja mam taki przykładowy obrazek ulicy. No jeżeli chcemy napis, to tworzymy napis. Ja napiszę BoTxdd. Napiszę czcionko stencil, żeby było lepiej widać. Gdzie ona, gdzie ona, gdzie ona się podziała mi tu, kurczę. O, jest, jest, dobra. O, napis wygląda na razie tak, on nie jest przeźroczysty. No i dobra, jeżeli chcemy, chcemy mieć przeźroczysty napis, wchodzimy, no zaznaczamy yy, napis, kurde, w warstwach zaznaczamy napis. Wchodzimy w filtry, światło i cień i wybieramy efekt X H, X H, czy jakoś tam się czyta. Wchodzimy, klikamy OK. No i tutaj możemy sobie wybrać ustawienia, jakie chcemy, ale ja pozostawiam takie, jak są. Klikamy OK. I teraz najważniejsze, gdy już tak mamy, klikamy Delete i to wygląda tak. Połączę w dół, połącz w dół, połącz w dół, zaznaczenie nic. I to wygląda tak. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam.